Moi drodzy, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj będziemy rozmawiali o hodowli kuropatw. Będziemy rozmawiali o tym, słuchajcie, jak, te, jak taką hodowlę założyć, co jest potrzebne, żeby w ogóle taką hodowlę założyć, jak to wygląda, jeżeli chodzi o opłacalność i tak dalej. Także oczywiście zapraszam do oglądania. Prośba o zostawienie łapeczki w górę i subskrypcji. Ja też powiem Wam szczerze, jeszcze niedawno nie wiedziałem, że w ogóle można kuropatwy hodować, ale wiem, że są ludzie, którzy to robią i warto by było co nieco na ten temat powiedzieć. Jeżeli chodzi o kuropatwy zwyczajne, moi drodzy, tak zwane perdix, to są, yy, zaliczają się do ptaków z rodziny bażantowatych. Najbardziej rozpowszechniona w Polsce jest kuropatwa zwyczajna, prowadzi skryty tryb życia i jest płochliwa. Kiedy zobaczy człowieka, natychmiast się oddala. Kiedyś była pospolitym ptakiem i bardzo często można ją było spotkać na polskich polach, a obecnie jednak widok kuropatwy jest coraz rzadszy. Kuropatwa przypomina kształtem ciała, ciała kuro, kurę domową, głowę ma małą i okrągłą, ma sylwetkę pękatą, waży około czterystu gram, a długość jej ciała to dwadzieścia osiem do trzydziestu dwóch centymetrów. Grzbiet i skrzydła kuropatwy są porośnięte brązowymi piórami, a po bokach pióra są szarawe. Wierzch ciała jest poprzecinany czar- czarnymi pręgami, brzuch kuropatwy jest biały i pokryty kasztanowymi oznaczeniami. Charakterystyczny kształt podkowy występuje częściej u samców. Pióra na głowie są koloru pomarańczowego, tak samo jak szyja. Dziób jest zielonkawy, a nogi szare. Samice i samce tylko nieznacznie różnią się wyglądem. Samice zazwyczaj są trochę ciemniejsze. Jeżeli chodzi o kuropatwę zwyczajną, to jesienią i zimą kuropatwy żyją w małych stadach złożonych zazwyczaj w pary dorosłych ptaków oraz ich młodych. Kuropatwy będące grupą prowadzą osiadły tryb życia, chyba że warunki atmosferyczne oraz mała dostępność pożywienia zmuszą je do zmiany otoczenia. Te grupy utrzymują się jedynie kilka miesięcy i na wiosnę kuropatwy łączą się w pary. Zazwyczaj, moi drodzy, można je spotkać na zakrzewionych i zadrzewionych polach uprawnych bądź pustych równinach, unikają terenów podmokłych. Dorosłe kuropatwy spacerują po zielonych terenach, ale kiedy opiekują się pisklętami, trzymają się blisko pól bogatych w zboża. I kuropatwy mają w zwyczaju żywić się głównie roślinami, ziarnami zbóż, nasionami oraz trawami. Latem nie wzgardzą również owadami, pisklęta są karmione głównie bezkręgowcami, bogatymi w cenne białko i kuropatwy nie mają zwyczajów migracyjnych i przebywają jedynie na lądzie i te ptaki, słuchajcie, żyją maksymalnie pięć lat około. Sezon lęgowy rozpoczyna się w kwietniu i trwa do września. Samice wyprowadzają jeden duży lęg. Ilość jaj waha się od dziesięciu aż do dwudziestu. Możliwy jest również kolejny wylęg w tym samym roku. W wypadku, gdy y, złożone jaja nie przetrwają, gniazda tych ptaków znajdują się, słuchajcie, na ziemi i są osłonięte roślinnością. Zazwyczaj znajdują się blisko pola uprawnego, zarówno samica, jak i samiec opiekują się lęgiem i kiedy przychodzi czas zalotów, samce chwalą się przed samicą wzorzystymi piórami, rozpościerając je właśnie y, i gdy potencjalni partnerzy się spotykają, to pocierają się wzajemnie głowami. Samiec może też gonić samicę. Kuropatwy żyją zazwyczaj w związkach monogamicznych, łączą się w pary na cztery miesiące przed rozrodem. Wysiadywanie jaj jest zadaniem samicy. Nowonarodzone pisklaki są pokryte puchem i tuż po narodzeniu już są już zdolne do samodzielnego życia poza gniazdem.
Już po godzinie od wyklucia cała rodzina opuszcza gniazdo, pisklęta zaczynają latać po dziesięciu do dwunastu dniach od narodzin. Są pod opieką swoich rodziców przez kilka tygodni ze względu właśnie na to, że pisklęta źle znoszą chłód i wilgoć. Liczebność kuropatw jest uzależniona od panujących w danym roku pogody. Jeżeli chodzi o kuropatwy również, słuchajcie, to należą do tej samej grupy ptactwa łownego, do której zalicza się bażanty i przepiórki. W Polsce kuropatwy są hodowane i wypuszczane na wolność w celach łowieckich, ale również w celu zasiedlenia danego obszaru. Populacja kuropatw w środowiskach naturalnym w ostatnich latach bardzo spadła. Szacuje się, że wynosi ona około trzysta osiemdziesiąt osiem tysięcy sztuk, słuchajcie. Głównymi przyczynami właśnie był intensywny rozwój rolnictwa, wzrost liczebności drapieżników, na przykład lisów, oraz nieprawidłowa gospodarka łowiecka. Kuropatwy są również użytkowane rzeźnie. W kraju występują, słuchajcie, nieliczne fermy produkujące tuszki. Na polskim rynku tego typu mięso nie ma rynku zbytu bardzo często, więc jeżeli chodzi o opłacalność, no jest ona bardzo słaba. Natomiast dla hobby, czy tak sobie spróbować, myślę, że warto. Na świecie występuje sześć gatunków kuropatw, w Polsce użytkowana jest tylko kuropatwa zwyczajna, tak zwana szara. Jeżeli chodzi o charakterystykę, to słuchajcie, jest to dość popularny, niewielki ptak łowny, swoim wyglądem przypomina właśnie przepiórkę. Dymorfizm płciowy u kuropatw przejawia się przede wszystkim w ubarwieniu. Samice są szarostalowe, powierzchnia grzbietowa ptaka jest ciemnoszara, spód ciała jest stalowy, samce w okresie godowym przybierają charakterystyczną szatę. Głowa jest rdzawo-czerwona, w pobliżu oka pokazuje się jasno-czerwona plama w kształcie róży. Na piersi występuje podkowa tej samej barwy, która odznacza się na głowie samca. Reszta ciała jest jasno-szara lub stalowa, nogi dziób są sino-szare, tęczówka oka brązowa. Młode kuropatwy są brązowo-szare, z, jaśnie, z jaśniejszym spodem, są nazywane właśnie zielonkami. I pisklęta są pomarańczowo-żółte, w czarne prążki i kropki. Po wykluciu ważą około dwunastu gramów, osobniki dorosłe osiągają masę ciała około pięciuset gramów nawet. A długość ciała wynosi, słuchajcie, od dwudziestu pięciu do trzydziestu centymetrów, skrzydła mają rozpiętość około pięćdziesięciu. Użytkowanie reprodukcyjne, kuropatwy wysiadują jaja, nie są pozbawione instynktów niewoli, tak jak na przykład przepiórki. Kury cechuje opiekuńczość i troskliwość w wychowaniu młodych. Przy prawidłowej, dyskretnej obsłudze wolier wskaźnik zapłodnień jaj jest tak wysoki jak w środowisku naturalnym, czyli tutaj, słuchajcie, do dziewięćdziesięciu procent. Pary utrzymywane w niewoli można łączyć dowolnie i najprawdopodobniej dadzą liczne potomstwo, natomiast ptaki odłowione na przykład zimą raczej muszą dobierać się w pary samodzielnie. I dlatego ułatwieniem są woliery reprodukcyjne. W jednej dużej ptaki, słuchajcie, poruszają się swobodnie, gdy dobiorą się w pary, wybierają mniejsze woliery z wolnym dostępem, w których są zamykane przez hodowcę i już tam pozostają. Sezon produkcyjny, reprodukcyjny jest zależny, słuchajcie, od poziomu żywienia oraz w szczególności od warunków atmosferycznych. Podczas okresu rozmnażania kuropatwy są monogamiczne. Sezon zaczyna się pod koniec kwietnia lub na początku maja. Po dobraniu pa- w pary właśnie yy, yy, najczęściej gniazdo budowane jest w części zadaszonej woliery. Od jednej pary w sezonie preprodukcyjnym pozyskuje się od dwudziestu pięciu do trzydziestu piskląt. Jeżeli chodzi o użytkowanie mięsne, bo to Was na pewno bardzo interesuje, jeżeli chodzi o opłacalność, to utrzymywane są w celu pozyskania mięsa, powinny być odchowane w wieku do trzech miesięcy. Yy, Przez ptaki przez cały okres są hodowane w pomieszczeniach zamkniętych, otrzymują do jedzenia mieszanki pełnoporcjowe. W takim systemie chowu tuszki są dobrze umięśnione i charakteryzują się bardzo dobrą wydajnością rzeźną, około siedemdziesiąt procent. I mięso kuropatw jest niezwykle delikatne i zawiera małą ilość tłuszczu, posiada wyjątkowe walory smakowe. Jeżeli chodzi o wychów, słuchajcie, to pisklęta po wykluciu i wyschnięciu puchu są wyprowadzane z gniazda w warunkach naturalnych. Przez pierwsze dni młode pobierają tylko pokarm zwierzęcy, czyli owady, larwy i gąsienice, a w ciepłe dni wychodzą na wybiegi wychowawcze z budek lęgowych. Pisklęta wodzi się za sobą matka zastępcza lub biologiczna. W wielu badaniach okazało się, że pisklęta pochodzące ze sztucznych lęgów z inkubatorów bardzo dobrze się rozwijają i odchowują. Przez pierwsze dwa tygodnie życia pisklęta należy trzymać w pomieszczeniach zamkniętych z wstępem do promienników ciepła, sztucznych kwok, karmideł i poidłeł. W kojcu nie powinno znajdować się więcej niż pięćdziesiąt piskląt i jako wyściółkę stosuje się papier falisty naj-, najczęściej, a później piasek. W czwartym tygodniu życia młode powinny ważyć około stu piętnastu gramów, a w dwunastym tygodniu około trzystu. Jeżeli chodzi o kuropatwę w środowisku naturalnym, to naturalnie występują, słuchajcie, na polach uprawnych i w okolicach w, y, jakichś miedzach i zakrze-, zakrzaczeniach, a kuropatwy są sprzymierzeńcami rolników, ponieważ ich naturalnym pokarmem są larwy owadów, gąsienic, nice i ślimaki. Najczęściej kuropatwy dożywają dwóch, trzech lat, no ale zdarzają się, tak jak już mówiłem, że nawet do pięciu. Zaobserwowano w zachowaniach obronnych piskląt podczas lotu nad nimi drapieżników przewracanie się na grzbiet i łapanie w pazurki jakiegoś przedmiotu, na przykład liście lub gałązki. Kuropatwy żyją w stadach jesienią i zimą i na zgromadzeniach ostatecznych, czyli na zbiegowisku wielu odstadek podczas hamirmidru i bieganiny formują się tak zwane parki. Co jeszcze jest istotne, słuchajcie, jeżeli chodzi ferma i warunki chowu, to tutaj jest podobna do bażantarii, istotną różnicą jest wielkość. Hoduje się tę samą liczbę bażantów w kuropatwach, należy przeznaczyć trzy razy więcej miejsca. W wolierach czterdzieści na sześćdziesiąt metrów przytrzymywane są stada do trzydziestu sztuk. Woliery reprodukcyjne są takiej samej wielkości, ale oddzielone od większej mniejszymi klatkami dla pojedynczej parek. I tutaj małe woliery są otwarte w trakcie okresu godowego, kiedy partnerzy są do, się dobiorą, trafiają do jednej z mniejszych wolier i są tam zamykane. Każda woliera jest zadaszona i posiada ściółkę, na przykład w postaci wrzosu lub słomy. Po pierwszym kompletnym zniesieniu przez kurę jaja są zbierane, a drugie lub trzecie zniesienie jaj jest dopiero wysiadywane. Jaja podebrane w pierwszym zbiorze podkłada się do gniazd kurom liliputkom, tak zwanym matkom zastępczym. I pisklęta do dziesiątego tygodnia życia otrzymują mieszankę dla młodych indyków. Trzeba pamiętać o tym, że pisklęta przez pierwsze dni życia pobierają w, na-, w naturze tylko pokarm zwierzęcy, a młode powinny być w tym czasie dostawać larwy mączniaków. Po dziesiątym tygodniu wprowadza się paszę dla kurcząt. Bardzo istotną rolą od pierwszych dni życia pełni zielonka na wybiegu wiosną i latem, w zimę zastępuje się ją rzepą. Jeżeli chodzi o te nioski, no to otrzymują typową mieszankę dla kur właśnie niosek. Jeżeli chodzi o introdukcję i ochronę kuropatwy, to tutaj, słuchajcie, w celu ochrony gatunku kuropatwa jest odławiana zimą, kiedy następują największe straty i przytrzymywania do wiosny w specjalnych przystosowanych wolierach. Podczas zimy kuropatwy można również dokarmiać, aby ich liczebność z roku na rok mogła się zwiększyć. W okolicach pól i rowów ustawiane są budki właśnie z daszkiem, do których można wysypać zboże, jakieś nasiona roślin oleistych i tak dalej. Co do okresa, okresu polowań, słuchajcie, na kuropatwy, to trwa on od jedenastego września do dwudziestego pierwszego października, a odłowy produkcyjne prowadzone są nawet do piętnastego stycznia. Co do y, Wysiedlania kuropatw też warto powiedzieć, jeśli lęk pochodzi od matki, słuchajcie, zastępczej, tak zwanej kury liliputki lub z inkubatora, można wypuścić pisklęta w miejsce bytowania parki dzikich kuropatw. Hodowca musi być pewny właśnie, że w danym obszarze jest para, która przygarnie pisklęta jako lęk odnaleziony. I tutaj początkowo kurę wraz z pisklętami umieszcza się w niewielkiej klatce, z której mogą się wydostać tylko pisklęta. I jeżeli chodzi, słuchajcie, o takie najważniejsze aspekty, to tyle. Oczywiście tutaj wiadomo, że trzeba mieć karmidło, trzeba mieć poidło, trzeba mieć odpowiednie miejsce, żeby je przetrzymać. Nie ma tutaj y, takich aż aspektów, jeżeli chodzi o oświetlenie czy o temperaturę. Wiadomo, że im będzie ona bardziej zbliżona do naturalnej, tym lepiej. Natomiast no, jeżeli będą jakieś bardzo duże mrozy, to nie jest to korzystne. Co do cen, to pisklęta kuropatwy, parę ogłoszeń osiemnaście złotych. Słuchajcie, sprzedaż pisklęt kuropatw polnej wylęk odbył się w kwietniu w cenie osiemnastu złotych za jednodniowe i oczywiście cena wzrasta każdego tygodnia o dwa złote. Kuropatwa puchoczub tak zwany, mam do sprzedania samiczkę puchoczoba z ubiegłego roku, tak zdrowy, zadbany, z woliery zewnętrznej. Kuropatwa para skalna sto pięćdziesiąt złotych, para kuropatwy, samiec biały, samica skalna, cena trzysta złotych para. Samiec kuropatwy srebrnej sto pięćdziesiąt złotych. Tak to wygląda, słuchajcie, jeżeli chodzi o yy, hodowlę, wylęk i tak dalej, jeżeli mówimy o kuropatwach, czy to się opłaca, czy nie, słuchajcie, moim zdaniem na polskim rynku na obecną chwilę raczej się to za bardzo nie kalkuluje. Natomiast generalnie, jeżeli ktoś chce spróbować takiej swojej przygody, to myślę, że jak najbardziej warto. Można zaryzykować, można zobaczyć, a nuż widelec to się uda, ale generalnie nie ma na to rynku zbytu, więc jeżeli ktoś patrzy naprawdę pod względem finansowym, to raczej myślę, że tutaj są dużo lepsze możliwości zarobku. Prośba o łapeczkę w górę i subskrypcję i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!